Witam w kolejnym filmiku z cyklu Najlepszy setup do. Dzisiaj na taśmę sobie weźmiemy M5A3, czyli w sumie najbardziej podstawowy pierwszy karabin szturmowy, który jest dostępny w grze. Zaczniemy tak jak z RM68 w poprzednim filmiku od celowników. No i już to wcześniej powiedziałem, jest to kwestia indywidualna, ale w zasadzie zestawienie celowników, które będzie tutaj, jest identyczne co do RM-a, czyli fusion holograficzny, termowizyjny celownik, no i coś na daleko. W moim przypadku najbardziej lubię TV2X. I broń tę będziemy starali się zbudować tak samo jak RM68, czyli skupimy się na szybkostrzelności. Przechodząc do na przykład magazynków. Zacznijmy od magazynków. Tutaj uważam, że najlepszym magazynkiem jest standardowy powiększony, ponieważ daje nam on 40 naboi w magazynku. Na drugim miejscu weźmiemy sobie blisko dystansową, ponieważ mimo że mamy 4 naboje mniej, ale zwiększa nam to szybkostrzelność. Niektórzy mogliby stwierdzić, że wolą ten mieć magazynek na pierwszym miejscu. Jest to jak najbardziej spoko opcja, ale jednak ja wolę mieć lepsze obrażenia na dystans, ponieważ ten magazynek, skuteczny zasięg, jak widać, spada, co powoduje, że zabicie przeciwnika na dalszy dystans po prostu będzie dużo, dużo cięższe. No i jako trzecią opcję tutaj tak naprawdę to jest wybór dla każdego, aczkolwiek tego się nie będzie za często używało. To ewentualnie standardowy magazynek albo nic, ale ja tutaj zostawię puste, puste miejsce. Teraz przejdziemy sobie do luf i tutaj polecam lufę skróconą, ponieważ zwiększa nam szybkostrzelność do 860 pocisków na minutę, co jest już bardzo dobrym wynikiem i time to kill w tej broni jest naprawdę, naprawdę krótki. Co do drugiego dodatku, no to w każdej broni polecam zawinięty tłumik, aby czasem po prostu zniknąć z minimapy na jakiś czas i ewentualnie flankować przeciwników. Jeżeli chodzi o, że tak powiem, dodatki do lufy, to by było na tyle. I jeżeli chodzi o podlufę, to tutaj proponuję z racji tego, że krótka lufa nam, no nieco przez to, że mamy większą szybkostrzelność, to trochę kontrola nam spada. To najlepiej jakiś uchwyt, to już zależna jest preferencja, czy ktoś po prostu woli mieć dokładność celowania podczas bezruchu, czy w ruchu. Ja jestem dość agresywnym graczem, więc tutaj sobie dam w ruchu. Na drugą rzecz najlepiej jakiś granatnik. I na trzecią można dać podwieszoną strzelbę, czyli tutaj nazwany jest klucz uniwersalny. I w zasadzie to by było na tyle, jeśli chodzi o główne dodatki tej broni. No i cóż, to by było na tyle. Ja dziękuję za uwagę i do następnego.
Mina wystrzelona!
Ty no popierdoli mnie.
Te.
Chłop się zrespił na znaczniku, jak już nie miałem amunicji. Wyciągnął bezodrzutowy M5 i mi wyjebał w pysk.
Oba cele zniszczone. Kontrolujemy teraz sektor.
No i unlucky, kurwa, no i co?
Unlucky, no.
Jesteś słabszy.
Od bezodrzutowego M5, no kurwa jestem, no.
<laughs> Jezu, co ten gościu zrobił z tym mawem? Tak dobrze jeździł, a tak się teraz rozpierdolił.
Sektor zabezpieczony.
Jak kurwa.
Kontynuować misję. Ruchy! Ładunki uzbrojone. Odstrzelcie każdego, kto się do nich zbliży.
A no widać.
Tak rezi.
Ładunki uzbrojone. Odstrzelcie każdego, kto się do nich zbliży.
Nie, po prostu wizualnie.
Rezi.
Wizualnie to też
Rozbroili nasze ładunki.
brzydka w porównaniu do innych pojazdów. Ja pierdolę, wychodzisz, a tu kurwa gościu ci na spawnie siedzi.
A tu dozer.
A tu dozer, dokładnie.
Nasze ładunki zostały rozbrojone przez wroga.
Trafiłeś się.
Ładunki podłożone. Pilnujcie ich, aż nie wybuchną.
Mhm. Nadal tam siedzi, zajebiście.
Uwaga, oddziały. Została nam połowa zasobów. Wróg rozbroił nasze ładunki wybuchowe.
Smukuj.
Ładunki uzbrojone. Odstrzelcie każdego, kto się do nich zbliży.
O jasny gwint.
Ładunki podłożone. Pilnujcie ich, aż nie wybuchną. Sojusznicy zdobyli cel Bravo.
Ładunki uzbrojone. Odstrzelcie każdego, kto się do nich zbliży.
Ajajajaj. Czy nie?
Jak?
Był wczoraj podcast, mówili, że rzeczy, które mają eksplozję, czyli... O kurwa, będziesz mógł zamontować teraz działko pelotka.
No.
To jety będą miały teraz rakiety. Te takie, co w czwórce miałeś, takie psz, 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 psz.
Jet jest... Ja pierdolę, jak można tak zniszczyć kurwa lotnictwo? Albo masz namierzalne na powietrzne, albo masz na...
Siły wroga wycofują się. Świetna robota.
Ale super.